Witajcie, nazywam się Sebastian Mila i zaczynamy cykl, w którym będziemy recenzować buty piłkarskie. Zaczynamy dzisiaj od Superfly. Superfly dedykowane dla dwóch piłkarzy. Ja ciekawy jestem, czy wiecie dla kogo. Powiem, że są bardzo szybcy. Od razu Wam zdradzę kto. Nie będę Was trzymał w niepewności. Jest to Ronaldo i jest to Mbappe. Tak jak wiecie, no trochę dynamitu, dynamitu mają. I to są właśnie te buty. Oni będą w tych butach grali. To jest dedykowane tylko i wyłącznie właśnie dla tych dwóch piłkarzy. Ja kiedyś też miałem, e, może nie dedykowane dla mnie, ale kiedyś się zdarzyło tak, że zaczynałem grać w Mercurialach. Miałem kontrakt z, z firmą Nike. I w Polsce w Mercurialach, takich niebieskich, tylko grałem ja i Maciek Żurawski. No może troszkę chciałem się pochwalić, ale w tych akurat ani ja, ani Maciek Żurawski nie będzie grał, tylko będą grali Mbappe i Ronaldo, a przede wszystkim też ci, którzy sobie zafundują takie, takie buty. Co najważniejsze, co, czym się charakteryzują i co się od razu rzuca w oczy, jak zobaczycie. Superflye, a normalne Mercuriale to oczywiście jest różnica pomiędzy skarpetką popularną, więc tutaj widzimy jest, że ta stabilizacja jest mocna, że ta stabilizacja trzyma buta. Ci, co mają wyższe podbicie, Sławek Peszko tego mnie nauczył. Wielokrotnie widziałem, jak przed meczem na szybko zmieniał, zmieniał łyżkę. Taką klasyczną do, do pantofli, więc to proponuję, żebyście tutaj zrobili. Pięta jest dobra. Ja zawsze patrzyłem na piętę. Pięta musi być dobrze ułożona, pięta musi być e, miękka, żeby po prostu później się tam nic niedobrego, niedobrego działo. Co ciekawe, zobaczcie, tutaj są takie e, cyferki. Te cyferki oznaczają prędkość światła. No dlaczego prędkość światła? No Mbappe i Ronaldo e, no słyną z tego gazu, słyną z tego, że pędzą. Kiedyś mój kolega nie był prędki, Tomek Wieszczycki nie był prędki, e, ale grał dobrze w piłkę. Kupił sobie, jedno z pierwszych kupił Mercuriale. Nie, był, nie, mieli, nie było pięty, nie było niczego, były mniej więcej one tak wyglądały, o tak wyglądały. To takie miał pęcherze na jednej i drugiej stopie, więc jakby miał dzisiaj takie, to by pewnie tych pęcherzy e, absolutnie nie miał. Co najważniejsze też, widzicie, korasy z tej strony, musicie tutaj absolutnie tą podeszwę dostosować do tego, na jakiej powierzchni Wy będziecie e, grali. Co jeszcze? Nie. Już więcej nic. Jedynie tylko tyle Wam powiem, że one ważą niespełna dwieście gram. No słuchajcie, To tak jak dwie tabliczki czekolady, więc mam nadzieję, że, że Wam się to spodoba. Ja je pójdę sobie sprawdzić, więc widzimy się na boisku, zobaczymy, jak to, jak to działa w praktyce. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć. Witajcie z powrotem, od słów do czynów, więc przenieśliśmy się na boisko i koniec już tego kłapania, tylko teraz sprawdzimy, jak to się ma w zastosowaniu. Sprinty, uderzenia, wszystko oczywiście, ale zobaczymy, jakie, jakie czucie piłki zostało u mnie i przede wszystkim jak buty reagują. No, jak widzicie, nie ma krzywdy, więc się to trzyma. Klei, no klei, klei, widzicie, no jest naprawdę dobrze, więc no, sprawdzimy coś innego w takim razie. Tak jak wiecie, buty dedykowane są dla Mbappe i dla Ronaldo. Oprócz tego, że strzelają bramki, no to bardzo często napędzają wszystkie akcje swoich, swoich drużyn. Więc sprawdzimy, czy ja też potrafię w tych butach napędzić. Przyszliśmy teraz rzuty wolne, co prawda na sztucznej. Pamiętajcie, jak już używacie na sztucznej, to sobie wybierzcie buty na sztuczną, bo to są buty absolutnie na, na, na trawiaste murawy. Ale trochę, trochę nadgniemy to i rzuty wolne. Rzuty wolne, kocham rzuty wolne. Dla mnie rzuty wolne to było coś, nad czym się najbardziej koncentrowałem, zostawałem po treningach, uwielbiałem to robić. Zobaczyłem, zobaczymy, czy mi jeszcze coś zostało. O. No. Jesteśmy już po teście butów. Trochę je sprawdziłem. Powiem tak. Niewątpliwy atut lekkości. Bałem się zakładania tych butów, ale okazało się, że rzeczywiście albo nie mam za wysokiego podbicia, albo po prostu e, ulepszyli ten model, więc naprawdę nie jest, nie jest na, najgorzej, e, więc to jest absolutnie na, na plus. No i tak jak widzieliście w filmiku, no, e, szybkości może nigdy nie miałem, ma ją Ronaldo, ma, je, ma to Mbappe i oni w tych butach będą, ale precyzja jest nie najgorsza, więc dobrze leżą, pięta nie boli, tylko grać. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam Was wkrótce, bo będziemy cały czas przeglądać różnego rodzaju buty. Pozdrawiam, cześć.